Elektrownia powstanie. Także proszę naprawdę kibicować. Muzyka. Muzyka.
Nie ma potrzeby, żeby stali za siebie.
Proszę. Dobra. Kochani, raz, raz, raz. Raz, raz. Raz, raz. Włączone. Raz, raz. Proszę Państwa, halo. Raz, raz. Raz, dwa. Kochani, proszę się rozsuwamy troszkę szerzej, bo tutaj kolega nie może się opanować z piłeczką. To już jest prawie 300 podbicie, chcę wam powiedzieć. Rozsuwamy się i nasze hasło: Gmina Darłowo, naszym domem, precz z atomem, precz z atomem, Gmina Darłowo, naszym domem, precz z atomem, precz z atomem.